Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku kolejny raz będziemy wracać do przeszłości i otworzymy sobie tym razem multipacka polskiego z kolekcji Panini Road to UEFA Euro 2020. Mamy w środku 7 saszetek i 4 karty z limitowanej edycji. Cena za taki multipack, zaraz zobaczymy, jak to wtedy wyglądało. Tu mamy cenę 35 zł bez grosika. Zaraz sprawdzimy, jakie karty limitowane. Wszystkie odwrócone, jak widzicie. I pierwszą limitką jest Hazard, czyli Belgia. Druga Kimmich, Niemcy. Trzecia Perisic, Chorwacja. I ostatnia Sam Vokes z Walii. A więc taki pojedynek dzisiaj będziemy toczyć. Belgia, Niemcy, Chorwacja i Walia. 7 saszetek, tak jak wspomniałem na początku. Wszystko liczymy za jeden punkt. No i zaczynamy. Pierwsza saszetka. Mamy Verrattiego z Włoch. I jest Chorwacja. Domagoj Vida i prowadzenie dla Chorwatów. Dalej Szwecja i Walia. Aaron Ramsey. Kto jest tutaj? Alexander Arnold na karcie Rising Star Anglia i Szwecja Marcus Berg. A więc dwie karty wpadły z pierwszej saszetki. Ja już, moi drodzy, nie mogę się doczekać, kiedy wyjdzie w końcu kolekcja, czy to FIFA, czy Champions League, żeby po prostu mieć już nowe produkty do prezentacji, bo cały czas, jak widzicie, wracam do przeszłości. Ok, kolejna saszetka. Dele Alli Anglia, Schmeichel Dania, Włochy Bonucci, Morata Hiszpania, Hradecki Finlandia i Kamil Glik, fans favorite Polska. I pierwsza karta dla Belgii, Vertonghen. Dla Walii mamy drugą, Brooks. Dalej, no, Nordtveit, Norwegia, Mulgrew, Szkocja, Cristiano Ronaldo, Portugalia i pierwsza karta multiple, Anglia.
Co mamy w czwartej saszetce? Lam, Finlandia. Saul, Hiszpania. Gulashi, Węgry. Jorgensen, Dania. Schick, Czechy. I kartą specjalną jest Defensive Rock Manolas z Grecji. W kolejnej saszetce jest Nemec ze Słowacji, Akanji, Szwajcaria, Giroud, Francja, Ruben Dias, Portugalia, Brady, Irlandia i Kasper Schmeichel, goalstopper z Danii. Dwie saszetki nam zostały. Na razie prowadzi Walia. Helander, Szwecja, Tataruszanu, Rumunia, Sisto, Dania, Włochy, Donnarumma, Hennessy, Walia, trzecia karta, moi kochani. I pierwsza dla Niemiec, Marco Reus na karcie Fans Favorite. A więc zaczyna się tutaj już klarować. Zwycięstwo raczej przypadnie Walii, bo została nam ostatnia saszetka, ale jeszcze sprawdzamy. Holandia, Bergwijn, Turcja, Unal, Mertens, Belgia, druga karta, Bakasetas, Grecja, Stones, Anglia i Sparv, Fans Favorite, Finlandia. A więc wygrywa Walia, na drugim miejscu Belgia i ex aequo trzecie miejsce Niemcy i Chorwacja. Jeżeli chodzi tutaj o takie lepsze karty, no to te power upy i multiple. Wy również możecie ocenić ten odcinek i karty, które mi wpadły. Tak więc dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. No i co? Widzimy się na kolejnych moich filmach. Cześć Wam!